Szanowni Państwo, z okazji Świąt Wielkiej Nocy życzę wszystkim Raciborzanom szczęścia, zdrowia, pomyślności i spokoju. Niech zmartwychwstały Chrystus umocni naszą wiarę, a nadzieja i miłość utwierdzą zwycięstwa dobra nad złem. Tegoroczna Wielkanoc jest inna niż poprzednie. Z powodu epidemii mamy ograniczony kontakt z bliskimi, ale czas tych świąt to doskonała okazja, aby zobaczyć, co tak naprawdę jest ważne dla człowieka i do czego jesteśmy powołani jako ludzie. Te święta to czas nadziei i radości ze zmartwychwstania Pańskiego. Życzę Państwu, aby stały się one okazją do prawdziwej odnowy duchowej. Wesołego Alleluja!